Cześć, nazywam się Borys, a to jest mój syn Tymon. Tymon, powiedz, ile masz lat?
Pięć.
Pięć. Mamy dzisiaj do otworzenia pięć zaszetek z nowej serii Lego Minifigures. Tu zaraz zrobię tutaj ładnie zbliżenie. I Tymon teraz każdą po kolei otworzy.
Taką kiedyś trafiłem figurkę i teraz otwieramy.
Dobra, otwieraj pierwszą, bo widzę, że się już nie możesz doczekać. Co tutaj będzie w pierwszej zaszetce? Uważaj, nie pokalecz się. Oczywiście to wszystko pod nadzorem taty. Ostrożnie. Ładnie. Nożyczki możesz odłożyć już.
Aha.
I co tam mamy w pierwszej zaszetce? Pokaż.
Takiego.
Pokaż do kamery. Tata ładnie zrobi tutaj zbliżenie. Co to jest za ludzik?
I taka podstaweczka.
Mhm.
To już zostawiam.
Poczekaj, zrobimy zbliżenie, żeby zobaczyć, co tutaj jest. Co to jest dokładnie?
To taki ludzik.
Ale jaki ludzik? Pokażemy wszystkim.
I jeszcze peleryneczka.
Książeczka jest jakaś w środku. A, i peleryna dla ludzika.
Jeszcze jedna.
Druga część peleryny. Dobra, to teraz otwórz ładnie to i złóż ludzika.
Takim klejem.
Książeczka?
Ej.
Może tata ci pomoże, co? Daj.
Mm.
No, a ty już w tym czasie składaj ładnie ludzika.
Ale to jest instrukcja.
Ach, instrukcja, dobra, to potrzymaj mi kamerkę. Zaraz ją tutaj otworzymy nożyczkami.
Ale ostrożnie.
Ostrożnie, ostrożnie.
O, taras, o taras.
Proszę.
Dobra. I tu mamy wszystkie ludziki.
I tu jest pokazane teraz, jak złożyć tego ludzika.
Wszystkie te, które są. I tak, i tak wyglądają wszystkie ludziki. szesnaście.
Mhm. A ty którego trafiłeś?
Pierwszego!
Pierwszego trafiłeś? Aha, no to super. Dobra, to teraz otwieraj woreczek i składamy.
Pierwsza numer.
Mhm, ostrożnie, ostrożnie. Dobra. Dobra, odłóż te nożyczki.
Otworzone, otworzone.
I wysyp wszystkie części i składamy ładnie.
Dobra, dobra. Co tu mamy? Co tu mamy? Co tu mamy? Okej.
Wszystko ładnie po kolei. I złożymy ludzika.
Czekajcie, czekajcie, bo tu coś źle zrobiłem. To jest małe rzeczka.
No i co, wyszło tam coś ci z tym ludzikiem?
O, nie mogę zrobić.
Może tata ci pomoże, co?
A nie, nie. Ale nie ma żadnego kasku. To do czego nic nie potrzebuję to. Ale kajdanki tak.
I co, ludzik gotowy?
Ale zaraz.
O już? I to jest...
Dobra, postaw go ładnie na ziemi, pokażemy, co tutaj złożyłeś.
Ale tu jeszcze podkładka. Takiego mam. Jest
Jakiego mamy? Pokaż, co to jest? Wow.
pierwszy mój figurka, że
Dobra, połóż go ładnie tam i otwieramy następną zaszetkę.
to coś, do czego nie potrzebujemy. Dobra, otwieram. Coś mi tu się pomyliło.
Z nożyczkami ostrożnie. Możesz odłożyć już, odłożyć nożyczki i wtedy wyciągać figurkę. O, połóż ładnie nożyczki na ziemi i teraz wyciągaj figurkę. Co tu mamy? Znowu jest instrukcja.
Jej!
Co jest?
Tego, co chciałem!
Chciałeś tego?
Jupi! I do złożenia trzeba... Aha, to tutaj. Ostrożnie, ostrożnie.
Dobrze, ładnie.
I co tu mamy już?
I co tutaj mamy właśnie?
Tu ja już mam tego i tego.
Te dwa masz, tak?
Tak, ale tu nie ma instrukcji. Ale patrzcie, jaką fajną rękę on ma.
Hmm. Pokaż, pokaż, pokaż tutaj.
Tata, patrz. Widzicie?
Mhm.
Dobra.
Dobra, to składaj ładnie ludzika i pokażemy całego złożonego.
Jak on to wygląda. Bo on jest najfajniejszy ludzikiem. On umie jeszcze zmieniać. Rybę ma. Chociaż. Ale zieloną.
Mhm.
Najśmieszniejsza zielona ryba. On to zwoi. I z... to odłożymy. Znowu to samo.
Dobra, i teraz połóż go koło siebie, a na końcu zrobimy prezentację i pokażemy, jakie mamy wszystkie ludziki z tej, z tych zaszetek.
Dobra.
I takiego mam. Wszyscy widzicie?
Tak, ładnie widać.
Dobra.
Dobra, odstawiaj i od, nas, otwieramy następną saszetkę.
Ale jaki tu jest jaki, jakiś na, na większy ludzi. Horror. Master.
Minifigures. Dobra, i nożyczki odkładaj i wtedy wyciągaj to, co jest w saszetce. Co tam masz znowu?
Batmana!
Batman?
Tak! Tylko że dziwny Batman. Wiecie o tym? Tylko że już teraz nie wiem składać. Tam była koczka. Znowu
Znowu książeczka. I podstaweczka.
i peleryneczka.
Jeszcze peleryneczka mówisz, tak? Dobra.
Te dwie saszetki nam zostały.
Mhm. Z nożyczkami, jak już mówiłem. Ostrożnie. Najlepiej, żeby ktoś dorosły pilnował. Dobra. Ładnie się pozbyć tej taśmy. O, super. Dobra. I co, składasz Batmana?
Tylko nie wiem jak. Ale da się radę to zrobić. Jedna do wymiany.
A pelerynki nie trzeba przed głową?
Aha, no. Słodki ten Batman.
Mhm. Coś tu mi ra.
Ale ma, co to jest? Jakiś bat?
No, takie coś, że, że...
Aha.
I to jest taki Batman?
Pokaż Batmana wszystkim tutaj do kamerki ładnie. Pokaż Batmana. Super, odłóż. Już mamy cztery ludziki z tej serii Minifigures. Dobra, teraz otwieraj następną zaszetkę. Jestem ciekawy, co będzie.
Ja też.
Żeby tylko nie było powtórki. A jak będzie, to będziesz miał do wymiany. Dobra, pięknie, już ci to idzie. Pamiętaj tylko, żeby zawsze odłożyć, zanim będziesz wyciągał ludziki. Żeby nie trzymać w ręku nożyczek.
Inny.
Mhm.
Tego chciałem. Flash.
Flesza masz? No to super. To już jest kolejny inny ludzik.
Ja go właśnie chciałem. Ja właśnie go chciałem.
A który to jest? Pokaż mi na tym papierku tutaj.
Flash.
Ach, tego kochany, Flesza. Nie wiem, czy on się naprawdę nazywa Flash, ale tak mówisz.
No on jest Flash. A? Flesze mamy zrobione.
Już zrobiłeś Flesza?
Czek.
A co to jest za przyrząd, powiedz?
Tutaj ma wagę
Mhm.
cukrową.
A wata cukrowa to jest.
Tak się robi tą watę.
Mhm.
I coś jakiś... No widać flash. I tak wygląda flash.
Mhm, dobra. To mamy kolejnego.
Nie mamy potwór.
I została ostatnia zaszetka. Co tutaj będzie?
No ciekawe.
Co będzie? Jesteśmy ciekawi. Czy będzie powtóreczka? Czy będzie inny?
Inny!
Innego masz? Jakiego?
Tego. Tego, co też chciałem.
Czyli jakiego? Pokaż tutaj wszystkim.
Takiego.
Fajna seria.
Fajna. Daj mi nożyczki, poproszę.
Proszę. No, piąta zaszetka otwarta.
Ale jeszcze tutaj mi daj. Dlaczego? Ale potrzebuję...
Złożyłeś już?
Czekaj. Po... Co? Co?
No, obcinaj, obcinaj sobie.
Co robisz taką minę? Oj.
Minę robię taką, że chcę, żeby już to było złożone. Co tam masz? Fajnego?
Piąta saszetka. No i nie ma potwóreczki. Super. Aha.
To jest ta twoja seria. Pięć saszetek otworzyliśmy. Co jakiś czas będziemy wrzucać odcinek albo z Lego, albo z Super Zinksami, albo po prostu z jakimiś nowościami, które będziesz miał.
Ale, ale dzisiaj, ale dzisiaj znowu jeszcze zrobimy odcinek Super Zing czwarta seria.
Mhm. Aha, dobra. I co masz?
I to są... Mam takiego dinozaurka.
Tak.
Mój pierwszy figurka to jest Bat z Batmana.
Tak.
Jest, nie wiem jak on się nazywa, ale chyba on jest złodziejem. Ten już znam, ale nie wiem jak się nazywa. Już pamiętałem kiedyś, ale już nie pamiętam.
Tak.
Tego też nie wiem jak on się nazywa, ale takiego chciałem na bardziej. Flash. Tak on wygląda.
I ma watę cukrową.
I ma watę. Mam takiego Batmana. Super, prawda? Fajnie, prawda?
Dobra. Dobra. Pięć.
Zaraz.
Pięć ludzików z pięć saszetek Lego.
Nie, cztery! Yy, sześć.
Dobra, i to by było dzisiaj na tyle. To jest nasz pierwszy, nasz pierwszy filmik. Będziemy wrzucać coraz lepsze.
I zaraz.
I będziemy mieć lepszą y, kamerkę jakościowo. To żegnamy się. Pa! Powiedz, pomachaj ładnie, Tymon, cześć.
Pa.
Spotkamy się za jakiś czas.
Pa.